Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj wyczekiwany przez wiele osób odcinek. Będę opowiadała, jak stworzyłam te oto tutaj grządki, które widzicie. To są grządki w moim ogrodzie przydomowym. W końcu zrealizowałam swoje marzenie o posiadaniu ogrodu przydomowego i muszę wam powiedzieć, że to jest naprawdę fascynujące, jak się kolejny raz zakłada grządki. Przez ostatnie dziesięć lat uprawiałam warzywa w grządkach podwyższonych. Całą historię wszystkich moich grządek możecie zobaczyć na moim kanale na starych filmikach. W każdym razie uprawiałam w grządkach drewnianych, grządkach metalowych, no i moim marzeniem też było przetestowanie grządek betonowych. No i jak widzicie, te grządki, które tutaj mam, są łudzące, podobne do drewna, a tak naprawdę są to grządki betonowe. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Styrobud, która właśnie produkuje te grządki, które zauważyłam trzy lata temu na targach Gardenia. I bardzo mi się spodobały, wiedziałam, że są solidnie wykonane i marzyłam o tym, żeby wprowadzić je do swojego ogrodu. I dzisiaj tak naprawdę będę o nich trochę opowiadała i jednocześnie też porównywała z tymi grządkami, które miałam u siebie w ogrodzie. Tak, że będziecie mieli taką moją rzetelną opinię. No i też przy okazji opowiem Wam, jak tutaj je uzupełniałam, jak je prowadzę i jakie są plusy i wady podwyższonych grządek. Także idziemy do ogródka. <laughs> Moje grządki warzywne, jak widzicie, one są obok siebie dość blisko. To jest też właśnie nieprzypadkowe, tylko dlatego, że wiem dokładnie, jak pielęgnuję ogród warzywny, to lubię sobie przysiąść i jednocześnie z naprzeciwka tutaj sobie odchwaszczać, wyrywać zielsko. Więc wiedziałam, że te odległości między jedną a drugą skrzynią nie mogą być większe jak czterdzieści centymetrów. Ja mam tutaj trzydzieści pięć, to mieści mi się spokojnie stopa, wiecie, w tą i z powrotem. Nie idzie tu przejechać taczką, więc jeżeli wy macie w planach przejeżdżać sobie taczką między swoimi grządkami, no to musicie uwzględnić przynajmniej te osiemdziesiąt sto centymetrów, żeby swobodnie sobie taczką przejeżdżać. Ja mam tak zrobiony ogród warzywny, że właściwie z każdej strony mogę sobie dojść, tylko jedynie problematyczne jest tutaj e, ten środkowy e, pas. Na razie na dole rośnie trawa, <laughs> trochę z koniczyną. W późniejszym czasie będę tutaj dawała zrębki, a dopiero w kolejnym roku kamienie. Dlaczego zrębki? Zrębki generalnie są bardzo fajne na takich stanowiskach jak u mnie, gdzie przez dziesięć lat rosły takie chaszcze aż po szyję, gdzie jest tutaj mnóstwo przeróżnych i szkodników, i ślimaków. I to wszystko muszę mieć czas, żeby zauważyć i wytępić, zanim nakryję jakimiś włókninami, a na to kamienie. Zrębki są o tyle fajne, że e, Są naturalną barierą dla ślimaków nagich, których oczywiście w ogrodach warzywnych bardzo nie chcemy, dlatego wysypię je w tym roku, żeby na pewno tych ślimaków tutaj na moich grządkach nie było. Taką zaletą grządek betonowych jest to, że tak jak jesteśmy tutaj przy ogórkach, to grządki betonowe od słońca się nagrzewają. I w ogóle zaletą podwyższonych grządek jest to, że one wygrzewają się szybciej, dzięki czemu możemy uprawiać warzywa, zioła, owoce dużo szybciej, niż gdybyśmy to chcieli uprawiać na grządkach płaskich. Ja muszę Wam powiedzieć, że generalnie do uprawy płaskiej, takiej tradycyjnej, nie chciałabym wracać. Po pierwsze, grządki podwyższone są wygodniejsze, łatwiej się gdzieś tam przykucnąć, pielęgnować, obrywać, wygrzewają się szybciej, czy sezon warzywny rozpoczyna się i jest wydłużony, więc generalnie możemy uprawiać więcej. Więcej też mieści się na grządkach podwyższonych. Możemy gęściej sadzić warzywa, więcej wyciągniemy z małej przestrzeni. Dodatkowo według mnie wizualnie wyglądają lepiej niż uprawa płaska. Wiele ogrodów przydomowych jest niewielkich i prowadzenie takiego zwykłego ogródka płaskiego nie każdemu się podoba. Tak samo jak nie każdemu podobają się grządki warzywne. Niektórym się kojarzą z jakimiś tam <laughs> skrzynkami, nie będę mówić nawet dalej. Ci, którzy właśnie negatywnie się o nich wypowiadają, na pewno wiedzą, o co chodzi. W każdym razie też w grządkach podwyższonych możemy sobie lepiej dopasować podpory. Jak widzicie, ja mam tyczki, które są tutaj wsparciem dla moich roślin. Dla ogórków tutaj jest zbudowany taki stelaż, na to naciągnę sobie siatki. Za chwileczkę ogórki się będą pięły ładnie do góry i będzie mi bardzo fajnie, wiecie, się podlewało, pielęgnowało. Będę miała tutaj to wszystko w miarę pod ręką. Warzywa będą czyste, mniej będą chorowały i tak dalej. Te grządki, które tutaj mam, betonowe, one są modułowe. Co to znaczy? Możemy je dowolnie tak naprawdę ustawiać na sobie. Jeżeli wybierzecie sobie jakiś tam konkretny rozmiar, to będziecie mogli sobie kształtować jak tylko chcecie. I mi się marzyło, żeby właśnie tył moich grządek podwyższonych był jeszcze wyższy niż ten z przodu. W tych grządkach tutaj, jak widzicie, pięknie rośnie sobie marchew, cebula, pietruszka. Tutaj jest domek dla owadów. Tutaj, gdzie są sałaty, za chwileczkę będzie piękna ławeczka, na której będę mogła sobie przysiąść, podziwiać mój ogród warzywny i nagrywać dla Was live'y. <laughs> Teraz porównajmy troszeczkę te grządki, te moje drewniane, metalowe i te betonowe. Drewniane, według mnie, jeżeli macie dostępne drewno, no to za darmo, <laughs> to na pewno warto to rozważyć i te grządki zrobić drewniane. Ale z tych wszystkich grządek, które miałam, najmniej podobały mi się drewniane, z tego względu, że po pierwsze, drewno bardzo szybko się rozkłada. My mieliśmy deski o grubości trzydziestu milimetrów i one po trzecim roku, ta dolna deska była całkowicie do wymiany. Też minusem jest to, że drewno pracuje i ziemia, którą podlewało się, Wymywała się pomiędzy deskami. Kolejna rzecz, deski bardzo też chłoną wodę i mimo tego, że zabezpieczycie je folią, a jeżeli chcecie zabezpieczyć folią, to Wam odradzam, bo woda i tak dojdzie gdzie chce, a pomiędzy folią a deską ziemia będzie odparowywała dłużej. No i jak podlewamy takie drewniane grządki, to często dookoła tej ramki mamy pustą przestrzeń. Drewno pracuje, drewno wysycha i też chłonie tą wilgoć gdzieś tam z ziemi i problematycznie jest podlewanie, bo się podlewa, a wszystko spływa nam na boki. No i też minusem takich drewnianych grządek podwyższonych jest to, że trzeba co roku praktycznie impregnować. Te deski na okrągło są gdzieś naruszane przez to, że co chwilę chodzimy, pielęgnujemy nasze grządki, no i też co chwilę podlewamy, non stop jest ta wilgoć, non stop są gdzieś tam oblepione warzywami i tak dalej. Nie do końca mi się podobało, chociaż no jest to produkt naturalny, więc generalnie jeżeli ktoś tak chce bardzo, bardzo, bardzo ekologicznie, no to surowe deski na pewno będą najlepszą opcją. Aczkolwiek mi się najmniej podobały. Druga opcja to są grządki metalowe, które miałam w swoim ogrodzie i które mam do teraz jeszcze w ogrodzie warzywnym w mojej działce R O T. One są bardzo fajne, lepsze niż drewniane według mnie. Minusem jest to, że to jednak jest cienka blacha, która, na której nie idzie przysiąść. Łatwo też gdzieś tam o jakieś zagięcia. Po kilku latach użytkowania, no tych śladów trochę jest, ale to nie jest aż, też aż tak bardzo widoczne, żeby je tak mocno negować. Na pewno łatwość konstrukcji, niestety nie ma takiej możliwości, żeby modułowo gdzieś tam poustawiać sobie wyżej. Trzeba jedynie uprawiać na płasko i te, które ja miałam, są dość niskie. Ale blacha, o dziwo, nie nagrzewa się aż tak bardzo, nie parzy roślin, nie parzy korzeni, nawet gdzieś tam na skrajach warzywa całkiem dobrze rosły. W drewnianych skrzyniach ta bariera między właśnie skrzynią a drewnem co chwilę pusta powodowała, że te korzenie bardzo szybko przesychały. W skrzyniach betonowych nie ma tego problemu. Można wsadzić, zobaczcie, ja mam tutaj koperek wsadzony, właściwie można powiedzieć na skraju skrzyni i on tutaj sobie świetnie daje radę. <laughs> Nawet o dziwo nie jest zaatakowany przez mszyce. Parę dni temu mieliśmy nawałnicę z gradem i no jak widzicie tutaj niektóre warzywa dość mocno ucierpiały, ale właśnie przy takich nawałnicach grządki podwyższone mają tą zaletę, że są wyżej. My tutaj przez godzinę takich solidnych opadów cały ogród mieliśmy w wodzie. Dosłownie dziesięć centymetrów pokazywałam na Instagramie, a gdybym miała ogród na płasko, bardzo bym się przejmowała, bo już w dwa tysiące siedemnastym roku, jak się cofniecie w filmikach, to możecie zobaczyć, że mój ogród dosłownie pływał od lipca do grudnia <laughs> i nic nie miałam z mojego ogródka warzywnego i odniosłam bardzo dużo strat, a w takim, w takich skrzyniach nie ma tego problemu. Jednak to jest dużo wyżej i te warzywa nie są zalewane, nie utopią się.
W skrzyniach betonowych generalnie też jest o tyle fajnie, że one się nagrzewają szybciej i trzymają te ciepło przez dłuższy, dłuższy czas. I jak mieliśmy tutaj pierwsze wschody, a w tym roku wiosna była dość słaba pogodowo, na początku mieliśmy bardzo dużo takich e, chłodnych dni i nawet jak wyszło słońce, to właśnie nagrzało mi te ściany i jak miałam założoną zimową włókninę, to te ciepło było oddawane przez dłuższy czas. I w takich grządkach betonowych nawet latem e, fajne jest to, że one się ładnie nagrzeją i tą temperaturę będą oddawały w nocy, bo na przykład ogórki właśnie pięknie rosną, jak jest ciepła noc, jak system korzeniowy ma ciepło. I przez to, że właśnie tak fajnie, wiecie, i z, y, trzyma i oddaje, no to na pewno będą rosły szybciej. No i też zresztą widzicie, że wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Kolejną zaletą y, grządek podwyższonych betonowych jest to, że nie trzeba ich tak często impregnować jak drewno. Y, Grządki drewniane w tamtych ogrodach impregnowałam co roku i jeżeli ktoś z Was ma dużo konstrukcji drewnianych u siebie w ogrodzie, to wie, jak to jest kłopotliwe na wiosnę, ponieważ na wiosnę mamy tyle pracy w ogródku, że ostatnie, o czym myślimy, to o tym, żeby właśnie wejść i jeszcze tam gdzieś malować grządki. A trzeba to zrobić bardzo szybko, no bo zanim sobie obsiejemy te wszystkie warzywka. A tutaj wystarczy po prostu postawić i przez wiele lat <laughs> będziemy mieli wciąż ten sam kolor i gdzieś nawet jeżeli nam szpadel gdzieś by za mocno uderzył i coś by odprysnęło, to można wziąć pędzelek i tam gdzieś dosztukować i, i nie będzie śladu. Też są bardziej wytrzymałe i też można przy nich normalnie na nie usiąść, normalnie na nie stanąć. Także no, podobają mi się <laughs> aktualnie najbardziej. I to nie tylko dlatego, że to jest filmik sponsorowany, tylko to faktycznie są takie moje odczucia. Chociaż oczywiście na koniec sezonu postaram się dla Was nagrać odcinek, w którym powiem dokładnie, czy są wciąż moimi ulubionymi. Myślę, że tak, bo to już wiecie, na podstawie prawie dziesięcioletniej tutaj obserwacji uprawy w podwyższonych grządkach widzę jak na razie, że jest naprawdę super. Jak uzupełniłam ten ogród warzywny? I tak jak mówiłam Wam na początku, w tym ogrodzie do niedawna rosło takie zielsko. I nie chciałam tutaj wprowadzać żadnych środków takich, które niszczą zielsko, które wypalają, które wprowadzają szkodliwe substancje do naszego ogródka. W końcu miał tutaj być ogród warzywny, więc skosiłam wszystko, no i rozłożyliśmy plan naszego ogródka, jak tutaj będzie to wszystko wyglądało. I pierwsza podstawowa rzecz to siatka na krety. W poprzednim ogrodzie, w jednej skrzyni, gdy miałam złamaną nogę, nie dałam już siatki na krety, bo już byłam zbyt zmęczona i do dzisiaj tego żałuję, bo nie jest to już takie łatwe, żeby to wszystko wywalić tą ziemię i wyłożyć siatką, podnieść te wszystkie konstrukcje i uzupełnić z powrotem. To jest za dużo pracy i nigdy nie ma na to czasu. A jak już robicie ogród warzywny od zera, to pamiętajcie o tym, żeby dawać siatkę na krety od samego początku, ponieważ nie tylko krety, ale też inne szkodniki, jak karczowniki, jak jakieś Nornice, myszy, one nie podkopią się od dołu, żeby wejść, bo nie będą miały jak. E, następną rzeczą, ponieważ tutaj rosło mnóstwo zielska, to wyłożyłam skrzynię podwójną warstwą kartonów, zwykłych kartonów niebarwionych i musicie wiedzieć, że właśnie kartony bardzo dobrze duszą zielsko. E, wszystkie wschody i wszystkie rośliny, które pod spodem rosną. I na to wszystko poszła warstwa zrębek. Zręb-, odcinek o zrębkach macie na moim kanale. E, tam opowiadam, dlaczego zrębki w ogrodzie są naprawdę takim złotem. Zrębki, jak się rozłożą, to zachowują się jak taka gąbka. Nach-, wchłoną nadmiar wilgoci i oddają przez dłuższy czas. Na zrębki dałam warstwę kompostu. Tych zrębek może około dziesięć centymetrów, e, też na to dziesięć centymetrów kompostu. To wszystko było porządnie ubite i na to przyszła warstwa ziemi. E, jakiej ziemi? E, zamówiłam sobie czarnoziem, postarałam się, żeby zbadać tą ziemię. Okazało się, że jest, e, dość zasobna, bo też jak wprowadzacie, e, sobie podwyższone grządki, wprowadzacie nową ziemię, to zanim ją przywieziecie do swoich ogródków, to najpierw oddajcie do badania, żeby sprawdzić, z jaką glebą pracujecie. Bo często jest tak, że zadajecie mi pytania: Kasia, jakie nawozy stosujesz? A tak naprawdę jaką glebę masz? Skąd ja mam to wiedzieć? Co trzeba uzupełnić? Nie róbmy tego, tak wiecie, e, gdzieś tam wróżąc z fusów, tylko z-, sprawdźcie sobie na samym początku, jak uzupełniacie grządki, jaką glebę zwozicie, bo może się okazać, że jest na przykład bardzo mocno przenawożona i że zawiera mnóstwo szkodliwych substancji i takiej, e, ziemi przecież nie będziecie chcieli w ogródkach warzywnych. E, badanie nie jest drogie, około trzydzieści złotych zapłaciłam za jedną próbkę, także śmiało można to wykonać, warto. I tą glebę, którą tutaj przywiozłam, to był czarnoziem i ona, e, była uzupełniona perlitem, bo to była ziemia, która pochodziła z upraw pomidorów <laughs> z starych szklarni, ona była sezonowana dziesięć razy. Sprawdźcie, może gdzieś w waszych okolicach też można gdzieś tam dostać się do takiego fajnego źródła. W tamtej ziemi, e, jak to przy uprawie pomidorów, papryki, e, było sporo azotu, ale było, były niedobory potasu, fosforu, i które uzupełniłam tak już dodatkowo. I tak naprawdę, jak widzicie, przez to, że zbadałam sobie glebę, no to wszystkie warzywa wyglądają fantastycznie. <laughs> Często właśnie w, w ogrodach uprawianych na płasko jest problem z szkodnikami, które przechodzą bardzo szybko z jednego miejsca na drugie. W grządkach podwyższonych nie ma tego problemu, ponieważ już, y, same grządki są świetną barierą przed szkodnikami, dlatego łatwiej jest w ogrodzie warzywnym wzniesionym, y, utrzymać ogród bez szkodników albo z mniejszą ilością tych szkodników. Łatwiej jest utrzymać płodozmian, ponieważ, e, mamy już konkretne grupy warzyw w danym miejscu i później w kolejnym roku obsadzamy tylko, e, kolejnymi grupami, które fajnie będą uzupełniały poprzednie sezony. No dobra, dobra, same plusy, a jakie są minusy tych podwyższonych grządek? Słuchajcie, no na, na pewno największym minusem podwyższonych grządek, uprawy w podwyższonych grządkach jest to, że one szybciej obsychają. I, no, a w ogóle no, największym minusem to jest to, że one jednak kosztują. A drugim minusem jest to, że trzeba podlewać na pewno częściej, niż jeżeli będziemy uprawiali na płasko. No ale tak jak już powiedziałam wcześniej, że to też jest y, wada i zaleta. Jak macie ogrody na jakichś takich podmokłych bardziej terenach, no to podwyższone grządki, to, że nie są tak szybko <laughs> zalewane, będzie <laughs> fantastycznym plusem. W każdym razie, jak ja tutaj podlewam? Nie mam żadnego systemu nawadniającego jeszcze, głównie dlatego, że w ogrodzie warzywnym dość problematyczne jest rozłożenie linii kroplujących. Bo zwróćcie uwagę, że tutaj rosną moje pomidory, tutaj rośnie fasola, tu rośnie fasola na okrętkę, tu rośnie bób, tam rosną w pasach sałaty i tak naprawdę tu, tam ogórki rzędami, tu marchewka e, coraz gęściej. I nie znalazłam jeszcze żadnego takiego sposobu, który by mnie zadowalał, żeby go faktycznie tutaj wprowadzić do mojego ogródka. Więc na razie się wstrzymuję i podlewam po prostu z węża, ale nie prosto ze studni, tylko mam beczki, z których, do których wkładam taką pompę yy, ciśnieniową i stamtąd, jak się nagrzeje, podlewam sobie wszędzie w całym ogródku. Jeżeli macie ochotę, oczywiście można podejść z konewką. I tak naprawdę ta metoda jest <laughs> najlepsza w ogródku warzywnym, bo linie kroplujące, jeżeli macie właśnie takie różne rzędy tam marchwi, czegoś, no nie wiem, może ja się mylę, może jeszcze na tyle się nie znam, że nie znam takich rozwiązań, które by były dobre, nie wiem. <laughs> W każdym razie ja podlewam z konewki albo tak prosto z węża. Było o podlewaniu, teraz niech będzie o ściółkowaniu. Słuchajcie, żeby utrzymać właśnie w, w tej ziemi te, tą wilgoć w grządkach podwyższonych, jak i też w normalnie uprawach płaskich, najlepiej jest ściółkować. U mnie, jak się przyjrzycie, jest solidna warstwa kompostu, który robi właśnie za taką ściółkę. Możecie użyć przeróżnych materiałów. Możecie użyć przekompostowanych zrębek, słomy, wiórów. Bardzo nie polecam, ponieważ one zbyt mocno zakwaszają i robią taką skorupę, pod którą rośliny niezbyt mogą oddychać, ale słoma też się świetnie sprawdzi. Teraz na rynku jest bardzo dużo różnych produktów, jak na przykład wełna owcza, wełna konopna, jakieś filcowe podkłady. Też bardzo mocno odradzam Wam czarną włókninę, ponieważ ona powoduje, że ziemia nie oddycha dobrze i pod nią jest bardzo wilgotno, duszno i tam korze- systemy korzeniowe często gniją i też są zbyt płytko, bo rośliny, takie jak ogórki, czy na przykład, co tu jeszcze mamy? Takie płytkie systemy korzeniowe, pomidory, ogórki. One mają płytkie systemy korzeniowe, że jak wyrywacie na jesień, to tak ładnie się rozchodzą dookoła wszędzie, a pod powierzchnią jakiś tam trzech do pięciu centymetrów tak naprawdę. I jeżeli położycie włókninę, to te korzenie będą tuż pod włókniną, więc bardzo szybko będzie można je przesuszyć albo przypalić od zbyt wysokich temperatur.
Także ściółkujcie, ale tylko tymi wymienionymi pozytywnie rzeczami. Wiele osób w swoich ogrodach nie ma na przykład szklarni czy tuneli i na wiosnę mają problem z tym, że nie mają nawet inspektu. I takie podwyższone grządki świetnie się sprawdzą jako inspekt, bo wystarczy delikatnie wybrać ziemi i zrobić tutaj tunel z białej włókniny. I macie już fajny inspekt gotowy. Można też oczywiście zrobić trochę lepiej i zbudować tutaj ścianki, na przykład drewniane, i na górę zawinąć e, jakąś tam białą włókninę albo nawet taflę szyby jakiejś i będziecie mieli inspekt, w którym będziecie mogli wysiewy trzymać już od samego początku marca. I tutaj, tak jak byśmy sobie wysiali jakąś marchewkę, rzodkiewki pierwsze, czy byśmy trzymali rozsady przeróżnych kwiatów, no to przecież bardzo dobrze przyspieszymy swoje zbiory. Zresztą jak wiecie, jeżeli oglądacie mój kanał, to wiecie, że ja na okrągło coś wysiewam i pierwszy inspekt, jaki miałam, to właśnie był na, jako właśnie wykorzystałam drewnianą, podwyższoną grządkę. Także nie ma wymówek. Jak ktoś ma tam kilka desek, to na pewno sobie poradzi. Nawet na grządkach płaskich też można sobie zbudować taką konstrukcję, która początkowo na wiosnę będzie robiła właśnie za taki fajny inspekt. Oczywiście wolność Tomku w swoim domku. Nikogo nie zmuszam na siłę, żeby tworzył u siebie ogród z podwyższonych grządek. Tak naprawdę najważniejsze, żebyście mieli ochotę w ogóle uprawiać warzywa, żeby spróbować tą przygodę z ogródkiem warzywnym, ponieważ to jest naprawdę bardzo przyjemna i smaczna podróż. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na większość pytań, które zadawaliście mi przez ten cały czas o grządkach podwyższonych. Napisałam dla Was też poradnik o uprawie w grządkach podwyższonych, gdzie wszystko wymieniłam i ładnie opisałam tak już szerzej. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem, to polecam. W opisie tego filmiku znajdziecie link do tych skrzyń, jak i też do poradnika. I generalnie życzę Wam udanego sezonu. To jest najważniejsze, słuchajcie, te wielkie pomidory, za chwileczkę ogóreczki, później będziemy robić przetwory, będzie tak pięknie, fajnie i przyjemnie. Do zobaczenia. <laughs>